Tancerka w kabarecie, jak Ewa w raju, słodkim jabłuszkiem kusi, dzięki rozdaje. Wracają chłopcy z wojny, pończoszki w ruch, tu nawet nie pomoże surowy anioł stróż. Gdy koronkowe szmatki w kąt szaleje pierwszy rząd, lansuje nowy taniec, panowie, panie, miłosny przekładaniec na skwerze bramy. Na dziko i namiętnie, jak Afrykanie, lansuje nowy taniec, panowie, panie, panienka w pląs, radośnie podkręć wąs i łap ją w pół, a później hop pod stół. I generałowa zalotnie zeka i nóżką sobie macha, jak ta tancerka. Generał baletnicę porywa w tan i jeszcze sobie macha pod jej spódniczkę tam. Gdy koronkowe szmatki w kąt szaleje drugi rząd, lansuje nowy taniec, panowie, panie, miłosny przekładaniec na skwerze bramy. Na dziko i namiętnie, jak Afrykanie, lansuje nowy taniec, panowie, panie, panienka w pląs, radośnie podkręć wąs i łap ją w pół, a później hop pod stół.
Brawo, brawo, brawo. To na razie żegnamy się z Resursą, ale ponieważ Resursa to